Siema, siema, siema. Witamy z Filipem. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt wielkanocnych, a my sobie wyszliśmy po śniadaniu wielkanocnym na rowerki. O, jesteśmy nad Jeziorem Przywidzkim i będziemy jechać tam, ile się da, wokół Jeziorka Przywidzkiego. Także na razie.
Uważaj!
Widzę.
Jakiś pokój?
No, trzeba patrzeć.
No.
I słuchajcie, jedziemy sobie z Filipem właśnie wokół Jeziora Przywidzkiego. Małego, o ile dobrze pamiętam. Widoki są bardzo piękne, jest cieplutko. dziewiętnaście stopni, słuchajcie, żeby pokazać to. Jest dziewiętnaście stopni.
Ja to już na godzinę. Dwa kilometry zrobiliśmy już.
No, także jest ładnie, jedziemy wokół Jeziora Przywidzkiego.
Dobra, szesnaście.
Zobaczymy, do którego miejsca da się dojechać, no bo oczywiście, jeżeli gdzieś wjedziemy, a będzie piasek, to sobie dalszą jazdę podarujemy, albo może po prostu przejdziemy ten jakiś nieduży kawałek rowerami, albo jeżeli będzie mocno pod górę, to Filip może nie dać rady. Mojego rower niestety ma tylko ile? sześć biegów? sześć biegów, ale tylko z tyłu. Tak, to wtedy jakieś większe podjazdy sobie po prostu podarujemy. Ostatnio zrobiliśmy rekonesans i jechaliśmy sobie tędy, ale dojechaliśmy tutaj tam do ośrodka tego, który tam widać i wróciliśmy, a dzisiaj jest cieplutko, więc możemy sobie pozwolić na dalszą jazdę.
Jedziemy?
Jedziemy.
Prawie jesteśmy tam, gdzie byliśmy.
Tak, ty się skup, Filip, na drodze.
Dobra.
Też na liście też staram się nie najeżdżać, bo nie wiem, co jest pod nimi. Yy...
Zsiądę z roweru trochę.
Nie, po lewej stronie.
Po lewej.
Tak, po lewej. Bo po lewej nie ma piachu. Znaczy trochę jest, ale sobie wiesz. O, uwaga, <laughs> tutaj i mnie zarzuciło. Czy ja mam jechać pierwszy i będę mówił, gdzie piach? Bo mnie też zarzuciło. Ja mam jeszcze węższe opony.
Nie.
Filip, na piachu zawsze pamiętaj, że kierownica prosto i jak chcesz się zatrzymać, to tylny hamulec. Tu na razie widzę, nawierzchnia jest dobra, nie ma piasku.
Ale te, ten dźwięk wody.
Jedź sobie lewą stroną, ja sobie też lewą stroną obejmę za tobą. Ja tu podjadę. O, zobacz, tu, tu widać, że tu jest dużo piasku, widzisz?
Uważaj na... Gdzie?
No nie widzisz tu?
Po prawej?
Tak.
No tutaj widzę.
O, i tu też był, o, ale bym tam spadł. A mówisz, to światełko żółte u ciebie w którym miejscu to widać?
Bateria.
Aha, a u mnie? Bo ja mam do góry nogami ze świecy założoną. To u mnie by z tej strony było.
Też na żółto.
No czyli trzeba będzie je doładować. Zobaczcie, jakie ładne widoki. Tam dalej jest Przywidz, a tam dalej jest koniec jeziorka. I zobacz, jak jest super. Tu nie ma w ogóle żadnych ludzi. Tam spotkaliśmy kogoś, bo akurat coś spacerował. I myślałem, że tu będzie cień, a jednak już tu słońce świeci. Później latem, jak tu będą liście, to faktycznie mo- może być tutaj cień, wiesz? Ale to wtedy nawet lepiej, bo nie będzie tak gorąco.
Chcesz telefon?
Wyspa w Przywidzu.
Dobra, już. No tu jest gładko, nie? Chodź na prawą stronę. A bo tutaj chyba lepiej teraz jest, nie ma piasku. Tu staraj się tak jechać, tak jak ja wybieram taki tor, nie? W pośladach moich kółek. Uważaj, Filip.
Nie.
No widzisz, jednak tutaj jest popularna ta ścieżka.
A tu nie ma piasku.
No nie ma, to dobrze jest.
Gdzie jest most?
No.
Aż tam.
Super.
Ale to jest połowa jeziora.
I, no nie, to ja wcześniej myślałem, że tu jest połowa, ale ona jest jeszcze kawałeczek tutaj. I na następny rok na wiosnę, przed wiosną, w styczniu, w lutym kupimy ci nowy rower. I wtedy już będzie wyższy.
Kask, ochraniacze.
I wtedy będziesz miał bardziej taki typowy M T B, tak? Żebyś miał więcej przełożeń, nie? No, <laughs> bo teraz... A, dobra, bo to, bo to prowadzi tak.
Ja się tego nie spodziewałem.
Tu jest taki zalew jeszcze. Tu nie ma ścieżki.
Ej, tata.
Czy tu jest ścieżka, co? A nie, dobra, tam jest droga, patrz. Co? Chodź tam! Chodź, tu jest ścieżka oznaczona, zobacz, tu nie jest rowerowa. Tam jest szlak pieszy, a tu jest rowerowa, chodź. Dajesz, Filip. No dajesz, pojedziemy tam i zobaczymy. Jak będziesz chciał zwolnić mocniej, to ten tylnym hamulcem, tak? Bo na piasku jak zahamujesz, wiesz. Słuchajcie, jesteśmy praktycznie w połowie... Tak, to jest połowa długości jeziora, to znaczy nie, co ja mówię. Połowa obwodu, tak? A tak naprawdę to tutaj jest koniec jeziora Przywidzkiego. Dojechaliśmy, ale tam widzimy, że jest mocno pod górkę. Filip już się trochę zmęczył, więc trochę myślę, że będziemy teraz wracać. Następnym razem możemy zrobić trasę zupełnie dookoła. A dystans, jaki pokonamy, to i tak będzie taki sam, jakbyśmy dookoła pojechali, bo musimy się tą drogą wrócić, którą przejechaliśmy. Ale plus jest teraz taki, że teraz będziemy mieli dużo z górki, nie?
Mhm.
Tylko nie rozpędzaj się tak mocno z tych górek, bo tam gdzie niegdzie jak będzie piasek, będziesz chciał przyhamować, żebyś gleby nie zaliczył, dobra?
No.
To na Biedronkę pojedziemy, ale obiecaj mi, że zaczniesz jechać. Wow! Wow! O, ale zrobiłem. Jedno koło miałem, wiesz jak zrobiłem? Że jedno koło miałem tu po tej stronie, drugie po tej i mało się nie wywróciłem. Prawa strona. Ja cały czas będę obserwował drogę tutaj do przodu.
Jest szesnaście przecinek siedem stopnia, czyli o jeden stopień temperatura spadła. O, słuchajcie, tutaj piękny widok. <laughs> Zjechałbym z tej górki do jeziora. Filip, jak sądzisz? Prosto do jeziora.
Nie zjadłem, by świat.
No chyba bym nie dojechał, najpierw bym się wyglebił tutaj któryś z tych korzeni.
No. <laughs> I piach chyba.
No to tutaj tak wtedy trochę na środek się zbliżasz, tak? Nie jedziesz wtedy przy samym brzegu.
Kawałek jeszcze.
Jeszcze kawałek, tak. Już blisko. Ło, ja tutaj po piasku pojechałem. <laughs> Ale na stojącej jakoś się wybroniłem. Zjazd jest fajny. <laughs> Ostrożnie. Spokojnie. Dajesz, ja ciebie dogonię. Kościół widać przy widzu. Znaczy jazdą po, po takich ścieżkach to się uczysz troszeczkę innej jazdy. Tu nie jest równo. Jest czasami piasek, trzeba wybrać taką lepszą, lepszą, lepszą drogę, lepszą,
Prędkość?
tak, lepszą ścieżkę dla koł, dla kół, tak? Inaczej, miejsce, które chcesz przejechać, bo jak widzisz, że gdzieś jest taki sypki piasek, to go raczej omijasz.
Ja tędy jadę.
Tu się chcesz zatrzymać? Przywidz jest tu. To powinno być zaznaczone miejsce, gdzie my jesteśmy. Tutaj jesteśmy, widzisz? To jest tu, gdzie ten rower narysowany.
Pokaż.
No, a my minęliśmy wyspę. I wiesz, gdzie byliśmy? A my byliśmy w tym miejscu, tutaj. Już z tej górki. Tu było tak, skręciliśmy i tu było z górki.
To była połowa. Widać, że to połowa.
No, połowa jeziora. Słuchajcie, to właśnie wróciliśmy. Jak widzieliście przed chwilą na planie, to dojechaliśmy do końca jeziora, czyli zrobiliśmy połowę okrążenia. Niestety pomyliłem jeziora, bo to jezioro to jest Przywidzkie Wielkie, a Przywidzkie Małe to jest tutaj po tej stronie. No i zrobiliśmy kilometrów póki co pięć dziewięćdziesiąt od domu.
pięć osiemdziesiąt.
To jedziemy teraz gdzieś dalej, tutaj gdzieś po Przywidzu sobie pojeździmy. O, czarny kot. Filip, tu trochę bardziej pospidujemy, dobra? To poczekaj, ja spróbuję, ile dam radę maksymalnie.
Zaraz zobaczę, jakiego V-Maxa miałem. <clears throat>
No zobaczyć, ile jechał na kilometrów na godzinę.
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy. To pobiłeś, a ja? Ja chyba też pobiłem. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia sześć.
A, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
No prawie. Ale wykorzystałem ostatni bieg. O, tam ludzie idą, to nie...
Ej, patrz, ktoś walnął.
Nie wiem, kto co, co z czym zrobił. Chodź tu, Filip. No tu mieliśmy jechać, tak? Nie, Filipek, bo to jest tutaj droga, jest tak jak chodnik, tak? To jest strefa zamieszkania. Strefa zamieszkania, możesz się poruszać. Ty jesteś traktowany jako pieszy, bo ty nie masz jeszcze dziesięciu lat. No chodź, możesz tu jechać, chodź.
Jedziemy po tych płytkach, tam po lewej się gdzie jest. Wiesz gdzie?
Mhm. Słuchaj, tu się zatrzymamy i powiesz, czy, czy mi nagrywa. Ja nie widzę, muszę sprawdzić.
Weź powiedz się moją stronę.
Nagrywa?
Tak.
A weź zobacz, czy miga.
Miga.
Dobra, może być w twoim. Ty, kamera już ten krzyczy. Musiałbym teraz baterię zmienić. Narazka, żegnamy się. Bateria padła i już pewnie się wyłączyła, tak?